Tak to ma, kurwa, ja mam.
Jeszcze tylko to samo.
No strzelaj, no co ty robisz?
Jebałem.
A on kurwa dostał 4-6. Ale ja wchodzę kurwa na siebie dzisiaj.
Mid leży.
Kurwa. Więc kurwa musisz to robić. Proszę cię. No musisz to zrobić. To jest kurwa zwieńczenie twojej kariery w tym momencie. To będzie zwieńczenie twojej kariery, jak to zrobisz. Ja na tym, na... I skocz, skocz na niego, skocz na niego. Skocz na niego! Jest, jest! Plecy nam kurwa robią. Kurwa, albo myszką jebną, nie? Od pochylni idzie dwóch. Jeden od pochylni. Kurwa, musisz to zrobić, proszę cię. Dla kibiców, to muszą kibice. Kibice to muszą zobaczyć, kurwa, nie? Kibice ci potrzebują. Jest tam, jest tam, widziałeś go. Musiałeś go widzieć. O kurwa, że się wystrzelił. Tak jest, kurwa! Ale idą. Koty, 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 kamp, kamp. Kurwa, rozjeb! Proszę.
Nie zdefuję, nie zdefuję, nie ma czasu.
Ale sobie walę konia teraz, nie? Przysięgam, że jak my to wygramy. Kurwa, biorę cztery. Kurwa. Od spawna ich wchodzą. Wszedł, kurwa. Wszedł, kurwa, dziadek na zawał. Niemożliwe, kurwa. To jest jedno wielkie nieporozumienie.
Ale oni muszą być wkurwieni.
Dla mnie to jest niepojęte. Niepojęte to jest dla mnie. Ja powinienem mieć Unreal'a na tą rundę, kurwa.
Prawda.